Dobrze, teraz dwa słowa o tym, czym jest spółka komandytowa. W dużym uproszczeniu spółka komandytowa to tak naprawdę spółka jawna plus cały pakiet przepisów dotyczących nowej kategorii wspólników, która jest wprowadzona przez spółkę komandytową. Czyli mamy strukturę taką jak w spółce jawnej i do tego dochodzi nam cały pakiet regulacji dotyczących wspólników zwanych komandytariuszami. Komandytariusze to są wspólnicy, którzy nie odpowiadają całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki. Tak jak wiemy, w spółce jawnej generalnie odpowiedzialność wspólników występuje za zobowiązania spółki jawnej. Jest ona solidarna i subsydiarna, o tym już mówiliśmy, ale jednak jest. W przypadku spółki komandytowej mamy całą grupę wspólników, których odpowiedzialność jest ograniczona do sumy komandytowej. O tym jeszcze sobie powiemy, ale generalnie to odróżnienie od spółki jawnej polega na tym, że dochodzi nam cała nowa grupa wspólników zwanych komandytariuszami. Czyli mamy komplementariuszy jako jedną grupę wspólników i to są wspólnicy, którzy generalnie mają takie uprawnienia i takie obowiązki jak wspólnicy spółki jawnej, i mamy drugą grupę wspólników, którą nazywamy komandytariuszami. I teraz, jeżeli komplementariusze odpowiadają za zobowiązania spółki tak samo jak wspólnicy spółki jawnej, to komandytariusze już takiej odpowiedzialności nie będą ponosić. Oni będą odpowiadać tylko w zakresie, w jakim nie wnieśli wkładów na pokrycie sumy komandytowej. Jeżeli oni pokryli sumę komandytową określoną w umowie spółki komandytowej, wnieśli wkłady na pokrycie sumy komandytowej, to w takiej sytuacji są już zwolnieni z odpowiedzialności za zobowiązania spółki komandytowej. I teraz wszystkie te regulacje, o których będziemy sobie mówić w stosunku do spółki komandytowej, będą wynikały właśnie z tego nowego pakietu wspólników, który jest dołączony do spółki, czyli właśnie komandytariuszy. Wprowadzenie nowego rodzaju wspólników powoduje, że mamy nowe rodzaje regulacji, właśnie dotyczące sumy komandytowej, dotyczące ograniczenia odpowiedzialności za zobowiązania. To wszystko wynika z tego, że mamy po prostu nową grupę wspólników w spółce komandytowej. Komplementariusze odpowiadają tak samo jak wspólnicy spółki jawnej i to oni reprezentują spółkę komandytową i to oni prowadzą sprawy spółki komandytowej, więc właściwie zachowują się tak jak wspólnicy spółki jawnej. Natomiast komandytariusze, no to są wspólnicy, którzy nie angażują się w działania spółki w ten sposób, że ją reprezentują bądź prowadzą jej sprawy, a tylko są takimi biernymi inwestorami do spółki komandytowej, którzy wnieśli wkłady i oczekują udziału w zysku. Tak więc spółka komandytowa łączy interesy dwóch rodzajów grup ludzi. Tych, którzy mają pomysł na biznes, wiedzą, jak prowadzić taką działalność gospodarczą, chcą ryzykować swoim majątkiem, ale nie mają pieniędzy na inwestowanie w ten biznes albo nie chcą po prostu inwestować swojego kapitału w ten pomysł.
A z drugiej strony mamy grupę ludzi, którzy chcą zainwestować swoje pieniądze, ale nie chcą się zajmować stroną biznesową tego przedsiębiorstwa. Chcą jedynie być takimi pasywnymi inwestorami, którzy zamiast na przykład włożyć pieniądze do banku, no to chcą, żeby te pieniądze przynosiły większe zyski, więc inwestują właśnie w spółkę komandytową. Jednocześnie nie chcą być takimi inwestorami jak na przykład akcjonariusze w spółce akcyjnej, którzy praktycznie mają bardzo minimalny wpływ na to, co się w spółce dzieje. Komandytariusze jednak mają troszeczkę większy wpływ, ponieważ jeżeli komplementariusz chce dokonać jakiejś czynności, która przekracza zwykły zarząd, czy jest czynnością, która w jakiś sposób mogłaby zaszkodzić spółce, no to jednak wówczas jest wymagane uzyskanie zgody od komandytariuszy, a więc od tych wspólników pasywnych na to, żeby taką czynność, która może zagrozić w jakiś sposób spółce, komplementariusz, żeby mógł ją przeprowadzić. Czyli komplementariusze zarządzają spółką, prowadzą jej sprawy, reprezentują tą spółkę na zewnątrz, ale jeżeli chcą pójść za daleko, to wówczas komandytariusze muszą na to wyrazić zgodę. Więc jakaś kontrola tych pasywnych inwestorów występuje. I to jest właśnie ta kusząca cecha spółki komandytowej z perspektywy komandytariusza, że jeżeli chciałbym zainwestować pieniądze, ale mieć jednak jakiś tam ograniczony wpływ na to, co z tymi pieniędzmi się dzieje, nie wkładam tych pieniędzy do funduszu inwestycyjnego, bo wtedy w ogóle nie mam na to wpływu, co się z tymi pieniędzmi będzie działo, tylko wkładam te pieniądze do na przykład spółki komandytowej, która ma jakieś założenia biznesowe, które mnie przekonują i wiem, że nie będę musiał tych założeń biznesowych samodzielnie realizować, tylko zrobią to za mnie komplementariusze, a ja będę tylko czerpał zyski z tej spółki komandytowej. I to jest, proszę Państwa, takie ujęcie spółki komandytowej w pigułce. Co to w ogóle jest ta spółka komandytowa, jakie ma przeznaczenie? I tak myślę, że sobie otworzymy tę serię filmików dotyczących właśnie spółki komandytowej.